Witam. Przede mną moja ukochana postać. Tygrysek z Kubusia Puchatka. Dynamicznie brykający, zawsze wesoły i pogodny, który potrafi rozweselić każdego. Ale to jest prawie żywy tygrys. Zobaczcie, bo wersję demonstracyjną można zobaczyć już w tygrysku siedzącym w pudełku. To jest jedna jego opcja, a teraz druga. Tygrysek jest śliczny. Ma pluszowe uszy, różowy nosek i buzię, miękkie nóżki, miękkie ręce, no i jest na bardzo długim ogonie. Ogon jest przymocowany do korpusu taką nitką, która umożliwia powrót do tej samej formy, więc skacze. Korpus ma dosyć twardy, ale jak zobaczycie, jak się rusza,
Bounce, bounce, just like a tiger, you should bounce, bounce, bounce.
uwaga, jeszcze raz. No, uważam, że jak trafi w ręce takiego dwulatka czy dwulatki, a nawet starszego dziecka, myślę, że oszaleje i ten przyjaciel rozbawi całą rodzinę, a malucha wprawi zachwyt. Jest po prostu cudny.
Bounce, bounce, just like a tiger, you should bounce, bounce, bounce.